Pies musi się wybiegać. Klasyczny tekst, który irytuje mnie równie mocno, co macha ogonem, więc się cieszy. Dlaczego ten tekst mnie irytuje? Ponieważ niestety przez większość społeczeństwa odbierany jest błędnie. Dlaczego wypowiadam się w tym temacie? Nie jestem ekspertem, ale jako technik weterynarii i certyfikowany zoopsycholog po masie kursów i latach doświadczenia posiadam wiedzę na ten temat. Co zauważyłam, obserwując i słuchając ludzi, że tym tekstem ludzie najczęściej usprawiedliwiają siebie i swoją głupotę. Zastanówmy się, ile razy słyszeliśmy takie historie. Na co dzień pracuję, więc pies siedzi w kojcu, ale co niedzielę robię z nim pięć kilometrów spaceru i spuszczam go ze smyczy. Wtedy może sobie pogonić sarny, czasem zaczepię jakiegoś innego psa, nie przychodzi na zawołanie, ale jak się zmęczy, to mogę go złapać, przynajmniej wiem, że jest wybiegany. Lub mój pies mieszka ze mną w bloku na czwartym piętrze, dobrze, że jest mały, bo mogę go znieść po schodach, by nie zrobił sobie krzywdy. Na spacery zabieram piłkę, on uwielbia tą piłkę, gdy tylko ją zobaczy, zapomina o wszystkim dookoła. Potrafi biegać za piłką przez ponad pół godziny, ale dobrze, przynajmniej się wybiega. Zdecydowałam się nagrać poprzedniego TikToka, żeby pokazać, jak bardzo stereotyp pies musi się wybiegać wsiąknął w nasze życie i jak go postrzegamy. Wspomniałam o węszeniu, z którego pies również czerpie wiele przyjemności, a mimo to nie każdy zdaje sobie z tego sprawę. Oczywiście dużo osób zacięcie walczyło o prawdę, że pies musi biegać, tak, zgadzam się, pies powinien móc spożytkować swoją energię tak jak lubi. Wiem, jakie są husky, dobermany czy harty. Dlatego może warto zastanowić się nad tym, co dla nas oznacza to sformułowanie. Musi się wybiegać. A może jednak pies powinien mieć zapewnioną aktywność fizyczną wedle swoich możliwości i predyspozycji. Czy to nie brzmi lepiej?